Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie na kolejnym spotkaniu na kanale Wici. Dzisiaj gość specjalny, oczekiwany przez nas bardzo i myślę, że przez Państwa także, Zbyszek Modrzejewski. Witam Cię, Zbyszku. Dziękuję bardzo, że znalazłeś dla nas czas.
Cześć Ewo, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Jako przedstawiciel Watahy Głosu Obywatelskiego dziękuję za zaproszenie.
My dziękujemy i prosimy Cię o komentarz w trzech krótkich kwestiach istotnych. Jesteśmy ciekawi wszyscy Twojej oceny. Pierwsze, spotkanie Biden-Putin w Genewie 16 czerwca tego roku. Jeżeli pozwolisz, dwa zdania odnośnie przebiegu, bo ma on swoją wymowę. Całe spotkanie trwało łącznie 2,5 godziny i ten czas 2,5 godzin obejmował zarówno bezpośrednią rozmowę Bidena z Putinem, jak i rozmowy całej świty towarzyszącej obu przywódcom. Agenda: bezpieczeństwo cybernetyczne, Nord Stream 2, bezpieczeństwo nuklearne, a po spotkaniu obaj przywódcy odbyli konferencje prasowe, każdy swoją, na której Putin publicznie powiedział odnośnie wstąpienia ewentualnego Ukrainy do NATO, że nie ma o czym mówić. I to podobało mi się na tym spotkaniu najbardziej. <laughs> Jak to, Zbyszku, skomentujesz?
No, odniosę się do tego w sumie dosyć krótko, dlatego że nie jest dla ciebie tajemnicą, jakie ja mam poglądy odnośnie Putina.
Jasne.
Uważam, że Putin, który jest przez niektórych, no nie chcę ich nazywać błaznów politycznych w Polsce, no ale to właściwie można byłoby ich tak określić, jest hołubiony jako niezależny podmiot polityczny, na pewno nim nie jest. 80% gospodarki rosyjskiej jest w łapach korzennych. Roman Abramowicz jest nazywany bankierem Putina i jego najbliższym przyjacielem jest inny korzenny, który się nazywa Wekselberg. Nie będę tutaj o nim dużo, jak ktoś się interesuje tymi problemami, niech sobie sam sprawdzi. I sądzę, że jest taka ciekawa strona New wiele lat temu zwracała uwagę na to, że w tej konfliktowości Stanów i Rosji mamy w gruncie rzeczy tylko i wyłącznie do czynienia z dwoma ugrupowaniami korzennych, to znaczy Chabad Lubawicz, które trzyma łapę na Putinie, a ci tak zwani korzenni saducejscy, którzy kontrolują Europę Zachodnią i wówczas jeszcze prezydentem Stanów był Obama, natomiast to było już ładnych parę lat temu, był ten artykuł. I to tyle w temacie. I teraz powiedzmy był okres Trumpa, który też jest powiązany z Chabad Lubawicz przez swoją córusię, więc <clears throat> uważam, że tutaj byliśmy świadkami też pewnego teatrzyku dla głupich gojów, a teraz w gruncie rzeczy nie ma już specjalnie się z czym kryć i te wszystkie opowieści tam o zagrożeniach nuklearnych, cybernetycznych i tak dalej są elementem tego teatrzyku. Przypomnę tylko, że o możliwym blackoutie tym informatycznym informowało już Forum w Davos, którego takim rzecznikiem prasowym, można powiedzieć, jest ten stary Klaus Schwab. Także chciałbym tutaj wskazać na ostatnią defiladę, która się odbyła w Moskwie, gdzie wszyscy żołnierze armii rosyjskiej byli bardzo karnie zamaskowani. I chcę zwrócić uwagę na to, że na Sachalinie, to jest wyspa na Dalekim Wschodzie, wprowadzono obowiązkowe szprycowanie. To będziemy mówić o
Jasne. Zbyszku, co z Polską po ratyfikacji umowy o zasobach własnych Unii Europejskiej? Jak to widzisz? No już mówiliśmy, totalna, najbliższa prognoza totalna, nie będę mówić na antenie, no ale wiemy, każdy to dokończy.
No to znaczy Polska nie ma tutaj nic do powiedzenia. Obojętne, kto by nie sprawował władzy, dlatego że w Polsce w sumie rządzi ta sama grupa wyznaczona, tyle że rozbita na PiS i PO, to są dwie, przypomnę, że to są w gruncie rzeczy dwa, Unia Wolności podzielona na pół to jest PiS i PO, mówiąc w dużym uproszczeniu, przy czym ta grupa pisowska została wzmocniona o tak zwane PC. Obie partie zresztą powstały w 2001 roku w odstępie chyba 2 miesięcy. Mają tego samego zwierzchnika, więc to nie ma znaczenia, czy PiS, PO, czy jakby się kto nie nazywał. Tutaj Polska nie ma absolutnie nic do gadania i to wszystko.
Mam dokładnie to samo, tak.
No.
To wszystko, mam dokładnie to samo zdanie, dokładnie. Zbyszku, najważniejsze chyba pytanie, czy niemiecka Energiewende doprowadzi do ostatecznego odwrócenia skutków II wojny światowej i krótko mówiąc do ostatecznego położenia przez Niemców łapy na całej Europie? Niemców czy raczej no, tych, którzy stoją za Niemcami?
No, absolutnie nie. Dlatego to ona doprowadzi, tylko przyspieszy wykończenie Niemiec jako Niemiec. I tutaj chcę wskazać na książkę, którą lat temu chyba z 10
Czy 11
czy 11 tam napisał wywodzący się z SPD senator berliński Thilo Sarrazin, Deutschland schafft sich ab, czyli Niemcy się likwidują i Niemcy się likwidują.
wywodzący się z SPD senator Sarrazin, Deutschland schafft sich, czyli Niemcy się likwidują. Te wszystkie opowieści o Niemcach kładących łapę na cokolwiek.
Te wszystkie opowieści o Niemcach kładących łapę na cokolwiek
Ucieka nam głos?
Halo?
Halo, o właśnie. Jeżeli byś jeszcze raz wrócił od początku, Zbyszku, to właśnie trzecie Energiewende, bo coś nam, jakieś mamy zakłócenia na łączach i uciekł twój głos w pewnym momencie całkowicie.
To znaczy ja mówiłem o tym, że mówiłem o książce napisanej, czy słychać mnie teraz?
Tak, teraz tak, tak.
Napisanej przez senatora wywodzącego się z SPD Thilo Sarrazina, Deutschland schafft sich ab, czyli Niemcy się likwidują. Książka była napisana ponad 10 lat temu i ona opisuje to, co się dzieje z Niemcami. Niemcy jako Niemcy po prostu nie
Halo, halo.
kładących łapę na czymkolwiek, to są po prostu zwykłe brednie. Niemcy są po prostu silniejszym karbowym w tym
Halo, halo, halo.
europejskim jako pewien element tej całej rozgrywki rządowej. I to wszystko.
I to wszystko. I jeszcze, jeśli pozwolisz na koniec, szybkie ostatnie pytanie. Czy Niemcy i Rosja, jeśli chodzi o ten management państwowy, to twoim zdaniem jest ta sama grupa korzenno-murarsko-gangsterska, czy są to też dwa różne zbiory gangsterów? Bo to, że oni są sobie potrzebni...
To są dwie różne grupy, które kontrolują te państwa. Nie wiem, jak teraz mnie słychać.
Teraz akurat dobrze.
Mianowicie, jak już mówiłem, Rosję kontroluje Chabad Lubawicz, natomiast Niemcy są kontrolowane przez korzennych tak zwanych saducejskich, których takim najbardziej prominentnym przedstawicielem jest słynny Soros. Także są to grupy, które mają troszeczkę rozbieżne cele. Główna różnica polega na tym, że grupa Sorosa chce swoje cele zrealizować szybciej, natomiast Chabad Lubawicz trochę wolniej. To jest tylko tyle. Co oczywiście nie wyklucza, że te grupy próbują się wzajemnie w jakiś określony sposób dogadać i to wszystko.
No właśnie, o to mi chodziło. Dogadują się mimo wszystko i oni do porozumienia dojdą, a my możemy jedynie czerpać informacje i w myśl tego jakoś po prostu planować swoje życie prywatne, dobrze być poinformowanym, co się wokół nas dzieje. Zbyszku, bardzo Ci dziękuję za ten szybki briefing. bardzo Ci dziękuję, że znalazłeś czas.
Tak, tak.
Dzisiaj szczególny dzień po meczu. No my nie oglądałyśmy, jak wynik meczu w ogóle?
Portugalczycy zagrali fatalnie, przegrali 2-4, strzelili sobie dwa samobuje, także wyglądało to trochę dziwnie. Także wyglądało to trochę dziwnie. Zobaczymy, jak te nasze ofiary losu dzisiaj zagrają. No ja powiem szczerze, że ja im ani nie wróżę nic dobrego w dzisiejszym meczu, ani po tym, co pokazali w meczu ze Słowacją, ja im nawet dobrze nie życzę.
Bardzo Ci, Zbyszku, dziękuję.
Bo zasłużyli na lanie.
Zasłużyli na lanie. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za to, że znalazłeś czas. No jak zwykle Twoja obecność oznacza pełny briefing. Polityka, społeczeństwo i sport. Jesteście Państwo poinformowani z góry do dołu przez naszego specjalnego gościa Zbyszka Modrzejewskiego. Dziękujemy bardzo i mam nadzieję, że do następnego razu, Zbyszku.
Dziękuję serdecznie, Ewuniu, i ponieważ tutaj wyłapałem, że twoja tutaj współpracująca z tobą pani również ma na imię Ewa, czyli jak gdyby Ewa w dublecie.
Tak, tak. Ewa w dublecie, alter ego. <laughs>
Pozdrawiam serdecznie obie Ewy i tak, i jak to mówią, do rychłego.
Do rychłego, dziękuję bardzo. Do usłyszenia.